Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego i w kolejnym odcinku podcastu Moje Seriale. To już trzeci mój odcinek po reaktywacji i dzisiaj docencie, chociaż nie wiem, chyba nie powinienem nagrywać tego podcastu, bo ja ledwo mówię. Od tak pół tygodnia czuję, że jestem chory, natomiast dzisiaj z mojego punktu widzenia jest sobota, środek długiego weekendu, 10 czerwca. Ja prawie cały dzień spędziłem w pracy i pod koniec mówiłem już, jakbym przechodził mutację. Także no, przepraszam, ale obejrzałem dwa seriale jakiś czas temu, a że oglądam dalej inne rzeczy, no to chciałem nagrać, bo wylecą mi z głowy i będzie tak jak z wszystkim w tym roku. Natomiast dzisiaj podchodzę tak, jak to planowałem, w zasadzie zupełnie bez notatek, bez przygotowania, bo ja zakładałem, że jestem wyłączony na następne kilka dni z nagrywania, a że przypadkiem mam wolną chatę, to mogę porozmawiać o dwóch serialach. Dwóch dość ważnych dla mnie serialach, ponieważ są to dwa pierwsze seriale w karierze dwóch herosów mojego dzieciństwa. Sylwestra Stallone i Arnolda Schwarzeneggera. Dlatego też dzisiaj zrobiłem zupełnie inną graficzkę do tego podcastu, sklejkę z dwóch seriali, żeby ci dwaj herosi się tam znaleźli. I zacznę od serialu, który już kilka miesięcy temu zimą miał swoją premierę, czyli Tulsa King. Ja zacząłem go oglądać dopiero w momencie, gdy w Polsce wszedł SkyShowtime. Ten serial już wtedy był zakończony, oni wrzucili na starcie 3 odcinki, a potem każdy kolejny udostępniali co tydzień. No, oglądałem po polsku, oglądałem legalnie. Ten serial ma 9 odcinków, on jest robiony oryginalnie przez CBS All Access, czyli przez Paramount i to jest pierwszy występ serialowy Sylwestra Stallone. Serial ma fajną czołówkę, takie połączenie bardzo fajne wielkiego miasta i Tulsy, czyli małej wiochy w Oklahomie. I ja zacznę od tego, że jakiś czas temu czytałem recenzję na blogu kolegi słuchacza Michała, blog galowy wordpress.com, i on tam bardzo mocno się skupia na swoich oczekiwaniach. Mówi o twórcach tego serialu. Twórcą tego serialu jest Taylor Sheridan, czyli facet, który zrobił Sicario, część pierwszą czy drugą, Wind River, Na Przeklętej Ziemi, Aż do piekła, seriale Yellowstone, Burmistrz Kingston, 1883, 1923. Natomiast współscenarzystą jest Terence Winterem, czyli facet, który zrobił m.in. Zakazane Imperium czy Rodzinę Soprano. I Michał tam bardzo skupia się na tym, że ma ogromne oczekiwania od tych twórców, że to były rzeczy genialne albo bardzo dobre. Zwraca uwagę, że tak jak Sheridan może i popełniał błędy jakieś minimalne, tak Terence Winterem jeszcze nie przestrzelił. Do tej pory to, co nam serwował, było fantastyczne. No, ja muszę powiedzieć to na starcie, przyznać się, że ja miałem zupełnie inne oczekiwania, bo ja nic z tych tytułów nie znam. Nic. Nie widziałem Sicario, nie widziałem Yellowstone. Ja wiem, że to jest podobno fantastyczny serial. Nie widziałem Burmistrza Kingstown, chociaż to akurat mam gdzieś tam na celowniku na przyszłość, ale też nie widziałem Zakazanego Imperium i co więcej, nigdy nie widziałem Rodziny Soprano. Raz obejrzałem bardzo, bardzo dawno temu jeden odcinek i to jest tyle. Cały mój kontakt z tym serialem. Także ja nie miałem pod tym kątem żadnych oczekiwań, natomiast ten serial bardzo chciałem obejrzeć, dlatego że w głównej roli gra Sylvester Stallone, czyli jeden z moich bogów, mojego dorastania, mojego dzieciństwa. To były moje jedyne oczekiwania, gdy do tego zasiadłem, więc mój odbiór pewnie też będzie trochę wypaczony, żebyście mieli świadomość, no, z jakiego punktu widzenia to omawiam. Fabularnie pierwsza scena tego serialu, kapo nowojorskiej mafii, Dwight Manfredi, wychodzi z więzienia po 25 latach odsiadki. Na tym etapie nie wiemy, za co siedział, później się tego dowiadujemy. Nie wiem, czy to jest dobra scena, gdy się dowiadujemy, bo to jest takie wybielanie tej postaci. No ale istotne jest na tym etapie to, że nie puścił farby. Przez 25 lat odsiadki nie wsypał swoich kolegów z mafii. No i on wychodzi, myśląc, że przyjedzie niczym król. Natomiast no, wiele rzeczy się zmieniło przez ten czas i on jest w zasadzie problemem dla tego nowego pokolenia mafii, więc wysyłają go do Tulsy, do Oklahomy. Wysyłają go na jakieś peryferie, na zadupie, żeby coś mu dać, ale żeby pozbyć się balastu. I pod tym kątem ten serial mi dosyć mocno przypominał Ozark. Ja nie skończyłem Ozark i pewnie już go nie skończę, chociaż zostało mi tam niewiele, chyba pół ostatniego sezonu, a może troszkę więcej, może cały ostatni sezon. No ale pod tym kątem to było dosyć podobne. Tam z kolei no nie był to kapo mafii, tam był facet, który prał pieniądze, ale też go wysłano na zadupie i on tam też musiał na nowo jakieś nawiązać kontakty, zrobić całą sieć od podstaw w zasadzie i też miał problemy zarówno z lokalsami, z redneckami różnymi, jak i z dużym kartelem. No tu jest bardzo podobnie. Dwight przyjeżdża do Tulsy, nie znając w zasadzie nikogo i tak, to są takie strzały w ciemno i raczej takie małe kroczki gdzieś tam próbuje zbudować jakiś biznes, wykorzystując to, co widzi. I z biegiem serialu też ma problemy zarówno z lokalnym gangiem motocyklowym, jak i ze swoją mafią. No i też w Ozark na pewnym etapie zbudowano kasyno, żeby prać pieniądze. Tutaj też do tego zmierzamy i w zasadzie finalnie kończymy na tym etapie. Michał w swojej recenzji zwracał uwagę, że pierwsza połowa jest inna od drugiej połowy tego serialu. Mnie ciężko to ocenić, bo ja to oglądałem z małą przerwą. Natomiast tak, zgadzam się. Na początku trochę strzelano w humor. To nie jest taki humor jak w serialu, który za chwilę omówię, bo w ogóle ten serial jest dużo bardziej na poważnie niż ten drugi. No ale to nie są raczej wyszukane żarty. W sensie pojechano po linii najmniejszego oporu, czyli facet odsiedział 25 lat, jest weteranem, dinozaurem, jest z zupełnie innej epoki, więc oczywiście nie odnajduje się w nowej epoce, więc znajduje sobie młodego pomagiera i te tarcia między nimi i różne takie dyskusje, czy to o komórkach, czy o bitcoinach, czy o gotówce i walucie elektronicznej i tak dalej, i tak dalej. No masa, czy wiecie, czy nieumiejętność używania telefonu, no żarty raczej takie najprostsze i najniższych lotów. Okej, działały, no ale umówmy się, to nie było nic wyszukanego. Natomiast od pewnego momentu ten humor faktycznie schodzi ze sceny. On już nie jest tak wyczuwalny, a idziemy bardziej w poważne tony. Tak jak powiedziałem, Dwight ma tutaj w zasadzie dwoje przeciwników. Jest to jego mafia i ten wątek rozkręca się, ten wątek nabiera powoli tempa, ale ten wątek zostaje bardzo szybko ucięty w finale, w sensie nie doczekał się swojego zamknięcia jakiegoś. To jest takie szybkie ucięcie na zasadzie jednej rozmowy i koniec. Takie wiecie, no budowanie pod przyszłe sezony najprawdopodobniej. Natomiast ten lokalny przeciwnik, czyli gang motocyklowy, to ma swoje zamknięcie i to jest właśnie tą główną potyczką finału, aczkolwiek też miałem wrażenie, że trochę za szybko, za prosto i tak ciach od ręki. Oczywiście brutalnie, mocno, ale tak po prostu, nie? Coś, co było budowane na większą skalę troszeczkę, w jednej scenie w zasadzie zostaje zakończone.
Dwight zbiera tą swoją nową bandę. Ona jest złożona z różnych przedziwnych postaci, stąd też trochę humoru przebija, ale to są fajne postaci. To jest rzecz, którą się miło śledzi, tych bohaterów można polubić. Dość istotnym wątkiem jest wątek córki Dwighta, z którą on, no, jako że spędził 25 lat w więzieniu, no to nie miał zbyt dobrego kontaktu i teraz próbuje go odnowić. I to jest dobry wątek dramatyczny, prowadzony krok po kroku. Najpierw taka scena, gdzie widzimy jego uczucia, gdzie on wylewa z siebie przed sobą, przed nikim tak naprawdę, no my jako widzowie to widzimy. Potem pierwsze konfrontacje, a potem no, takie wątłe pojednanie, które prowadzi do jednej bardzo mocnej sceny, gdy córka zwierza się z czegoś Dwightowi. Tutaj mamy kilka twarzy w tym serialu, które możemy kojarzyć. Takiego lokalnego narkobosa, powiedzmy, faceta, który sprzedaje zioło w legalnym sklepie, a który no trochę przymusem wchodzi do tej drużyny. Gra facet, który grał nauczyciela w Spider-Manie, grał w świątecznym odcinku Gabinetu Osobliwości Guillermo del Toro. Syna tego głównego mafiozy gra facet, który grał jedną z głównych ról w takim serialu Breakout Kings, skasowanym po chyba 2 sezonach. On też grał w jednym odcinku ojca Kingpina w netflixowskim Daredevilu. Szefa klubu motocyklowego, bardzo fajna postać. Gra gość, który grał w The Walking Dead w tym ostatnim sezonie, takiego przeciwnika na 1/3 sezonu. Grał w serialu Happy, grał w Creedzie, grał w drugim sezonie Detektywa, którego ja też nie oglądałem. No oczywiście mamy Sylwestra i mamy faceta, którego ja drugi raz nie poznałem. Znów dowiedziałem się o tym znów z recenzji Michała, że o niej wspomnę, czyli Barry Corbin tutaj gra, aktor, który grał Morrisa w Przystanku Alaska. Ma taką rolę faceta siedzącego w barze, który co jakiś czas się odezwie, no ale w życiu bym go nie poznał. Pierwszą taką sytuację miałem w jednym z sezonów Better Call Saul. Też obejrzałem w całości, nie miałem pojęcia, że znam tego aktora. Natomiast Stallone wypada bardzo dobrze. To jest rola pisana trochę pod niego. No mówię, nie jest to żadne wyszukane od strony humoru, od strony dramatycznej już dużo lepiej. Gdy walczy z młodszymi, to jest w taki sposób nagrane, że i w taki sposób zmontowane, że to jest przekonujące. Ja nie miałem jakiegoś takiego poczucia cringe'u, że wiecie, dziadek tutaj kopie się z kimś, bo to jest dosyć dobrze podane nam. Podsumowując, bawiłem się na tym serialu przednio. To nie jest coś, co pewnie by mnie jakoś mocno trzymało. Gdyby nie Sylwester, no nie wiem, czy bym z tym serialem został.
Z drugiej strony, no mówię, no to jest dla mnie taki trochę poziom Ozark, a Ozark jednak oglądałem przez dłuższy czas i gdyby nie mój kryzys serialowy, to pewnie bym go skończył. Tak czy siak ja jestem zadowolony. To nie są szczyty, bo ja się naczytałem zimą recenzji, że po prostu o Jezu, geniusz nad geniusze. Nie, to nie jest genialny serial. Momentami, no mówię, no nawet zbyt taki mało wyszukany. Natomiast no, ja jestem zadowolony, że go obejrzałem i na pewno będę go oglądał dalej, jeśli będzie kontynuowany, a drugi sezon, z tego co pamiętam, powstaje. Okej, i drugi serial. Drugi serial to jest Fubar. To jest 8-odcinkowa produkcja Netflixa, serial z maja, wielki hit, serial, który nagle numerem 1, nie wiem, w kilkudziesięciu krajach. Arnold dziękował między innymi gdzieś tam też Polakom, bo u nas to po prostu wywindowaliśmy ten serial bardzo wysoko. Oglądany na potęgę, ale raczej niezbyt dobrze oceniany. Serial, który ma 8 odcinków, jest raczej krótki. Ja go wchłonąłem bardzo szybko. Obejrzałem go premierowo i gdyby nie to, że z żoną oglądałem, to bym go pewnie obejrzał w 1-2 dni. Tak zajęło mi to ze 3-4 dni. To jest serial trochę do kotleta. Ja rozumiem te negatywne recenzje, ale ja już z góry powiem, że ja się bardzo dobrze na tym serialu bawiłem. Przy czym to jest zupełnie inna produkcja niż Tulsa King, niż Król Tulsy. Ta jest taka lekka, głupawa, z dużą ilością humoru, ale takiego nie podanego w poważnym sosie. Znaczy tutaj też mamy jeden czy ze dwa poważne wątki, ale ogólnie to jest taki jasny, lekki serial. To jest trochę jak sitcom prawie, że momentami. Już od początku, jak widzimy Arnolda, to no wiecie, rola Dwighta była napisana pod Stallonego w tym wieku, była napisana pod dramatyczną postać, pod postać z przeszłością, pod postać starą. Tutaj oczywiście też tak jest, ale tutaj Arnold, wiecie, biega z giwerą, wysadza, chodzi z cygarem. To jest Arnold jak z głupich filmów sensacyjnych sprzed 30 lat, tylko że no jest o 30 lat starszy, nie? Ale tego tu nie ukrywają i tym się można bawić od początku.
To jest serial o Luke'u Brunnerze, agencie CIA, który przez lata, dekady zaniedbywał małżeństwo, zaniedbywał ojcostwo, w zasadzie trochę przegrał to życie, aczkolwiek nie na tyle, żeby go gdzieś tam znienawidzili, bo on przez cały czas oczywiście ukrywał, przez całe życie ukrywał przed żoną, przed córką, kim jest, no i to zniszczyło jego małżeństwo. Jego córka w tych pierwszych minutach jednak jest pokazane, że docenia, że on się stara, nie wyszło, nie miała go przez całe życie, ale go kocha, nie? No i tutaj Luke ma swoją ostatnią akcję w pierwszej scenie serialu i odchodzi na emeryturę z takim postanowieniem odbudowania tego swojego życia, odzyskania z powrotem żony, odzyskania córki, ale zostaje w pewnym momencie wezwany w trybie natychmiastowym na pewną misję, ponieważ jeden z agentów jest w niebezpieczeństwie. Nie chcą mu powiedzieć, o co chodzi, tak naprawdę to nie jest jakaś wielka tajemnica, tego można się domyślić dużo, dużo szybciej, nawet jeśli nie wiecie, o czym jest ten serial. Aczkolwiek ja przyznam, że wyłączyłem na chwilę mózg i mnie to lekko zaskoczyło. No, Arnold, czyli Luke, podczas tej akcji dowiaduje się, że jego córka Emma również jest agentką CIA, od 3 lat działa w terenie, ukrywano to przed nim, przed nią ukrywano jego, cały jej grafik rozpisywano tak, żeby nigdy się nie spotkali, no i dochodzi do tej konfrontacji i nagle wszystko wybucha. Emma, gdy zdaje sobie sprawę, że tak naprawdę jej ojciec się nie starał, nie był dobrym, kochanym facetem, któremu nie wyszło, tylko przez całe życie ich okłamywał, no to wysrywa się to, nie? Czyli całe ich życie prywatne. A do tego no ta sprawa się komplikuje, sprawa, nad którą pracuje Emma. Okazuje się, że ona jest powiązana zarówno z Luke'em, jak i z Emmą. Oni mają bardzo mocną przeszłość powiązaną z tą sprawą, więc Luke odwiesza emeryturę, a oni zostają partnerami. Wbrew sobie. Absolutnie tego nie chcą, ale to jest narzucone z góry. Oni najlepiej znają tę sprawę, więc mają współpracować. No i tutaj mamy budowany humor między innymi między nimi, aczkolwiek tak jak mówię, tutaj też są dramatyczne rzeczy, poważniejsze, te wątki, które gdzieś tam wypływają, wątki tego, jak on zmarnował ten okres ojcostwa, wątki Emmy, jak ona, na jaką osobę dorosła i jak powtarza te błędy, to jest fajnie zrobione, to jest całkiem okej i nie gryzie się z tym całym lekkim, jasnym, humorystycznym, głupawym klimatem tego serialu. Oni mają swój zespół, to są 4 osoby jeszcze oprócz nich. Jest taki nerd komputerowiec, chyba aż za bardzo nerd, mam wrażenie, że było to pisane naprawdę przez generator nerdowej postaci. Taki Lovelas, który tam jest takim gościem od takiej roboty, gdzie wiecie, przystojniak musi wejść do akcji. On jest sparowany z taką kobietą, no przeciwieństwem jego i takie dogryzanie się między nimi, to są też fajne żarty. Do tego mamy jeszcze przydzieloną im agentkę. No i ten zespół, tak jak tutaj ich szefowa przynajmniej raz podsumowała, to takie pieprzone przedszkole. Oni przy każdej odprawie, przy każdym zebraniu, to są takie <laughs> żarciki rzucane między nimi, dogryzanie sobie, one-linery. Ale to się, no, z mojego punktu widzenia oglądało bardzo fajnie. Problem z tym serialem może być taki, że on naprawdę łapie bardzo dużo srok za ogon, bo oprócz tej całej sprawy, którą prowadzi ten zespół, no to są problemy prywatne w zasadzie każdego z tych bohaterów i wszystko to ma swoje gdzieś tam gałęzie odnogi i tak na etapie piątego odcinka chyba, to ja już się trochę za głowę łapałem. Ile tutaj tego jest, nie? Wątek chłopaka, partnera, żony, wątek narzeczonego córki, wątki każdej z postaci pobocznej, syn Arnolda, który jest postacią trzecioplanową, jego związek z pewną kobietą, która ma nieślubne dziecko, choroba tego dziecka, tego jest tutaj naprawdę multum. Te odcinki są pisane troszeczkę jak procedural, na tej zasadzie, że no jest jakaś nie tyle sprawa odcinka, tylko na przykład ten facet, Boro Polonia, którego oni ścigają, pojawił się gdzieś tam w jakimś miejscu na świecie i oni muszą tam się dostać, ale jak tam się dostać, więc jest jakiś plan zrobiony i oni realizują ten plan w tym odcinku, także te odcinki trochę się różnią od siebie, nie? Na takiej zasadzie, że jest ta umowna sprawa odcinka, jest dużo akcji, dużo strzelania, dużo żartów, wielokrotnie naprawdę bardzo dobrych żartów. Ja się kilka razy śmiałem w głos. Tylko to są dwa przeciwne bieguny. To jest pierwszy serial Schwarzeneggera i pierwszy serial Sylwestra Stallone. W tym roku obaj zaliczyli swój debiut na szklanym ekranie w odcinkowej produkcji, w sensie no w takiej pełnej, gdzie grają główną rolę, bo taki Schwarzenegger grał chociażby w ulicach San Francisco epizod w jednym, w sensie nawet nie epizod, z Walla jednego odcinka i nie tylko w tym. No ale to są ich pierwsze takie flagowe produkcje, gdzie oni są nazwiskiem promującym i to są dwa zupełnie inne seriale, ale dwa seriale, które dostarczyły mi naprawdę frajdy. I ja się przy Fubarze bawiłem wyśmienicie. Moja żona zaczęła to oglądać nie od początku, gdzieś tam w trakcie siedziała i tak na początku chłonęła gdzieś tam kątem oka jednym uchem, a doszło do tego, że wiecie, no obejrzałem przedostatni odcinek, a żona idzie spać.
A ja chcę finał oglądać, nie? No dobra, no to poczekam do jutra, <laughs> żebyśmy razem obejrzeli. W tym filmie mamy też kilku aktorów, których możemy znać. W rolę córki Schwarzeneggera wciela się Monica Barbaro. Ona grała w tym, czy w zeszłym roku, w tym nowym Top Gunie, Maverick. Ja tutaj znów ze wstydu spuszczam głowę, ja nie widziałem tego filmu. Ja wiem, jakie on oceny zbiera, ja wiem, jak on jest wielbiony przez wielu moich znajomych. Ja nie oglądałem tego filmu. W rolę tego ich przeciwnika, Boro, wciela się Gabriel Luna. To jest gość, który grał chociażby Ghost Ridera w chyba czwartym sezonie Agentów Tarczy, ale on już spotkał się ze Schwarzeneggerem na wielkim ekranie, bo on grał w ostatnim Terminatorze. Mroczne Przeznaczenie. Grał tego Terminatora złego, Gabriela, z którym walczyli nasi bohaterowie. No i w trzech odcinkach komediową rolę epizodyczną gra tutaj taki grubasek, który grał m.in. w Krzyku 6, ale epizodyczną rolę w Kick-Assie 2 i on grał trochę bardziej charakterystyczną rolę jednego z filmowców z grupy Savinich w serialu Locke and Key. Przy czym to jest kolejny wątek, bo Schwarzenegger ma przykrywkę, że pracuje w takiej niby siłowni, w takim sklepie, który sprzedaje sprzęt do siłowni i konkurencyjny sklep nie może znieść, że oni mają jakieś nagrody, a przecież nie powinni ich dostać, więc robią swoje dochodzenie, przy czym mówię, to są takie bardzo humorystyczne, w sensie nie bardzo, nie, one nie są śmieszne. To jest żart jak bieda złole z Kevina samego w domu. No, to też charakterystyczna postać, twarz. No dobrze, no to ostatnie kilka miesięcy mieliśmy dwie duże premiery, głośne premiery i dwa hity. Tak jak pierwszy zebrał chyba dosyć dobre recenzje, tak ten drugi zebrał raczej kiepskie. No ale słupki się zgadzają, nie? Stallone i Schwarzenegger znów zrobili swoje, znów zrobili jakieś hity, znów zrobili seriale, które chcieliśmy oglądać i ja przy obu tych serialach bawiłem się doskonale i ja oba te seriale będę oglądał dalej. No te dwa seriale odzwierciedlają w zasadzie karierę tych dwóch aktorów, bo umówmy się, znaczy zarówno Sly, jak i Arnold mieli rzeczy genialne, mieli niewypały, no ale Stallone zawsze był lepszym aktorem. Stallone zawsze miał te filmy lepsze, poważniejsze, lepszym aktorem i lepszym filmowcem. Arnoldowi trafiła się rola życia jak Terminator, rola wręcz napisana pod jego umiejętności aktorskie. Stallone nagrał Rambo, który był poważnym dramatem. Schwarzenegger nagrał Commando, które było pełne one-linerów i taki 80sowy film sensacyjny. Oba wielbię, oba są świetne, ale no, patrząc na nie pod kątem jakości produkcji, pod kątem aktorstwa, pod kątem tego, co mówią nam te dwa filmy, no to produkcje Sylwestra, no to zawsze były rzeczy lepsze, poważniejsze. I tak samo jest z tymi serialami. Tak samo te dwa seriale są od siebie totalnie inne, ale tak samo jak tamte filmy, tak i te seriale mogą dostarczyć frajdę na zupełnie innych poziomach i to robią. Fubar ma bardzo fajny finał, w zasadzie stawia na głowie ten serial, niby domyka główne wątki, ale kończy się jednak pewnym cliffhangerem. Tulsa King też kończy się cliffhangerem, tam kilka miesięcy później i nagle wywrócona scena do góry nogami. Szczerze, bardziej podobało mi się zakończenie Fubar chyba, ale no tak czy siak, tak jak mówię, jestem zadowolony. Co ciekawe, tak jak zarówno Sly, jak i Arnold w tym roku zaliczyli swoje pierwsze role w serialach, duże, duże role, tak obaj też zaliczyli swoje pierwsze seriale, no powiedzmy dokumentalne, nie fabularne. W maju tego roku Stallone miał swoje reality show The Stallone Family, natomiast 7 czerwca na Netflixie zadebiutował trzyodcinkowy serial dokumentalny Arnold. Ja dzisiaj zrobiłem odcinek tematyczny o dwóch bohaterach mojego dzieciństwa. Tak naprawdę za chwilę mógłbym zrobić powtórkę o troszeczkę innym podejściu do telewizji tych dwóch bohaterów mojego dzieciństwa. Najprawdopodobniej tego nie zrobię. Arnolda obejrzałem premierowo, w dzień premiery. Wróciłem późno z pracy, włączyłem pierwszy odcinek i w zasadzie obejrzałem do końca. Omówię go najprawdopodobniej w następnych moich serialach. Natomiast The Stallone Family raczej nie planuję tego oglądać. To miało dość zabawny trailer nawiązujący do cliffhangera, do filmu Na krawędzi. Natomiast no to jest o córkach Stallonego. Jakoś nie wiem, nie rwie mnie do tego, więc najprawdopodobniej takie moje seriale nie powstaną. No, natomiast na dzisiaj będę się z wami żegnał. Dotrwałem do końca. Głos cały czas taki sam, ale plus jest taki, że nie jest gorzej. Dziękuję wam bardzo za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć!
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!